Siemaneczko, siemaneczko, witamy w nowym odcinku V osiem Customs. Jesteśmy znowu przy kombi B M W E dziewięćdziesiąt jeden.
To się już trochę nazmieniało.
No.
Tam
Jest wózek założony.
zbiornik, wszystkie przewody poprzykładane, tak jak Bozia przekazała.
Przede wszystkim jest podłoga wyczyszczona, to o czym wtedy mówiliśmy. To już jest zamontowane, ale na przebitkach może jakieś będzie widać zdjęcia, jak to wyglądało przed założeniem wózka. To żółte, co to, to, to co tutaj jest, to jest wosk do zabezpieczania profili zamkniętych. Dużo było szlifowania?
Bardzo dużo. Nie no, to kurde, tak nie wyglądało, ale no kurde, było zabawy nad tym, żeby to doszlifować wszystko.
Jak coś się rozszlifowało, to się pojawiała większa rdzawka.
Tak.
I tak w sumie było to bardzo dużo szlifowane. Klient był, widział oczywiście.
Zadowolony, bardzo mi się spodobało.
Dokładnie. W kolor nadwozia w ogóle jest zrobiony tak, jak prosił. Eee,
Nadwozie ma w kolor nadwozia, no to wszystkie kupione, jeszcze, wrzucone jeszcze wosk, nie? Żeby
dokładnie. Żeby zabezpieczyć profile zamknięte. No i ten wózek, on ładnie wygląda tutaj. W tym momencie.
światło z dołu.
Nówka.
I to jeszcze wzięliśmy do piasek poszło, później malowanie proszkowe.
Dokładnie, to jest wymalowane proszkowo.
Przeżarty element niesamowicie był, nie?
Tak, to jeszcze w ogóle w jakiejś gumie było, trzeba było tą gumę wziąć, zeskrobać.
I co tu jeszcze? Składamy powoli zawieszenie całe.
Eee, większość elementów już mamy, ale trzeba jeszcze będzie dokupić wężyki hamulcowe elastyczne.
Tak, dwa przewody. Trzeba dokupić co idą tu do wózka. I, i parę śrubek jeszcze, parę śrub musimy jeszcze pozamawiać. Klient sobie życzył, że jak które są pordzewiałe, to wymienić na nowe.
Bez pierdolenia. Waha-
Nie czyścić, szlifować, tylko wymienić na nowe, nie?
Wahaczyki zakładane. Widzę, że ustawiasz w punkcie zero je.
Znaczy, wiesz co, ja tylko tego sobie położyłem tak, żeby mi tu na głowę nie latał, a te, te są generalnie wszystkie luźne, nie?
Mhm.
Będę miał zwrotni-, będę miał włożę zwrotnicę, to sobie dopiero wezmę i ten, i ustawię wysokość i dopiero podociągam wszystko, nie?
Zaraz pokażemy w ogóle, jak zwrotnica wygląda też.
O, zwrotnicę też. Wózek też jeszcze ogólnie nie jest przykręcony cały.
Bo to ład-, ładnie wygląda.
Oto. O, jeszcze nie jest cały przykręcony.
A, aby, aby załapany.
Tak, załapany, bo tu do tych górnych jest ciężki dostęp, to żeby było wygodniej.
Tu, żeby było wygodniej, to...
Tu, żeby można było wygodniej załapać, bo później dokręcanie to już jest bez problemu, ale samo załapanie, żeby było po prostu wygodniej, nie?
No wygląda to naprawdę dobrze w chuj.
Tak, tak porządnie, jak, jak z fabryki.
Tak, jak pięknie. Kolejne wahacze już są naszykowane do zakładania. Takie montujemy. <laughs> Nie wiem, czy dobra firma, czy nie.
<laughs>
Zobaczymy, ile pojeździ. Ciekawe, która guma się pierwsza wybije w tym wahaczu, nie? <laughs>
Pokażemy sobie jeszcze zwrotnicę i pokażemy jeszcze dyferek. Dyferek jest po regeneracji. Sama regeneracja dyferka, klient mówi, że wyniosła go trzy tysiące złotych.
Ale jest zrobiona tak.
Tutaj mamy dyferek po regeneracji. Obudowa została wypiaskowana. Tył też został wypiaskowany. Eee, flansze do półosiek zostały zakupione nowe.
To już nowe musiał, musiały być, nie?
Zresztą widać, świecą się jak psu jajca. Nówka. To akurat ten element musiał być wypiaskowany. Nie dało rady go dokupić nowego.
Tak, bo to już jako element dyfra jest, nie?
Ja osobiście bym go pomalował, ale klient nie chciał, chciał, żeby był jak w oryginale. Ja bym to zabezpieczył jakąś farbką, bo to będzie rdzewiało i to na potęgę.
Bardzo szybko.
Dokładnie.
Mamy olej.
Olej. Oczywiście oryginał. Jeżeli chodzi o olej. No, robi to wrażenie. Jeszcze zamontowane na aucie to na pewno będzie bardzo dobre wrażenie robić.
Tak, zwrotniczki.
O! Mamy zwrotnicę poskładaną.
A zwrotniczki wyglądają tak.
To wygląda zajebiście. To jest jak, jak składanie pra, prawie że nowego auta, nie?
Wszystko ładnie będzie. No wszystko nowe, nie? Tak. Wszystko nówka. Tak to można składać.
Nie? Nowy dyferek. Tutaj, o, jeszcze mamy blaszkę. Tu jest jeszcze taka blaszka, ona też była cała pordzewiała.
O.
Nawet gdzieś chyba mam zdjęcie tej blaszki.
Mieliśmy ogólnie problem, żeby ją znaleźć w katalogu, ale po znalezieniu wcale nie wychodziła tak drogo. Tylko że nowe już były, już są inne, nie?
Aluminiowe.
Aluminiowa jest bez, bez tych przetłoczeń, jest płaska, nie?
Dokładnie, to jest solidniejsze wykonanie.
Więc klient zdecydował się, że zostawia.
Więc to też zostało wypiaskowane, pomalowane proszkowo.
Proszę. Kolejne wahaczyki do założenia. Dziwnie tak będzie. Wszystko czarne, tylko to coś takiego, nie?
No, ale jakie fajne zdjęcia wychodzą.
No. Dobra. No i to ostatnio klient był, to przywiózł nam nowe zabawki.
Yy. Jeszcze coś przywiózł?
No tak, bo przywoził. Kolejne śruby, sporniczki, nie sporniczki, to wszystko poprzywoził.
Kolejna partia części.
Śrubek, <laughs> nakrętek, wszystko, nie?
Wszystko nowe, po grubasie.
Tak. No i to co najdroższe, nie?
Nowe osłonki.
Takie
Nówka sztuka.
zabawki tu jeszcze poprzywoził. Wszystkie na wydech, nie? Wszystkie, które idą na wydechu, pod spodem wszystko wymieniamy.
Jak to będzie zajebiście wyglądało od spodu.
Będzie robić robotę.
Naprawdę.
Kurde, chciałbym kupić takie auto, takiego gościa.
Nie?
Naprawdę chcę, bo to... Że nie ma lipy, wszystko jest wymieniane, no kurde.
Yy, składamy dalej i jeszcze na sam koniec pokażemy Wam, jak wygląda to wszystko po złożeniu. Dobra, mamy poskładane, to teraz zejdziemy na dół, potem jak jest wszystko zamontowane, prawie wszystko pokażemy, jak to wyszło.
Jesteśmy.
O, jak zapalić latareczkę, to się świeci wszystko.
No, się świeci.
Ta płyta miała iść, była, jest, jest wypiaskowana, ale mnie nie było, bo byłem na robocie za Germanicą, więc nie wiem nawet, co to się odjebało, czemu to jest w ogóle...
Ta jest wypiaskowana. Bo pan stwierdził, że sobie przywiezie, że jednak zamówi nową, nie?
Tak?
Tak, że jednak zamówi nową, oryginalną. No dobrze, no tamta jest wypiaskowana, pomalowana proszkowo, elegancko, no fajnie wygląda.
To jakościowo, bo ja nie miałem tego w ręce, bo to już wy zdążyliście to za...
Jest gruba, ale no ja bym osobiście tamtą założył.
No.
Ta co była.
Bardziej by usztywniła.
No, moim zdaniem tak, no ale
No wiadomo. Klient wybrał tak.
w sumie tak, auto nie jeździ na jakichś wyścigach, nie, nie będzie latać po torze, więc no aż takiego usztywnienia to nie musi być, nie? Tak mu się to nie będzie gięło, gięło.
Wydech ładnie wygląda, widzę, że tutaj coś z nim zrobiliście, bo mnie to nie było, jak to robiliście.
Tak, no wydech generalnie tak, no jest pomalowany czarną, y, tą y, żaroodporną, tak jak kolektory.
Specjalną do wydechów.
Tak, no i tu żeśmy trochę y, czary mary zrobili, żeby odzyskał trochę blasku, nie? Same tłumiki. Ten, jak również ten.
Ładnie wygląda.
Żeby tak trochę blasku dostało z powrotem.
Zajebiście to wygląda. A było to przyrdzewiałe, no nie?
Tak, to też y, klient sobie zażyczył.
O właśnie, bo to, to też jest wypiaskowane, leży, ale klient też przywiózł nowe.
Przywiózł nowe, stwierdził, że jednak woli nowe z serwisu. No to dobrze, no. Nie będziemy...
Ciekawe, czy będzie rdzewiało tak jak tamto.
No zobaczymy. Mamy dyfer po, po pełnej regeneracji.
Wiadomo, go to pokazywaliśmy. No i półośki się udało dostać, bo tutaj, a, bo tutaj była przecież walka z półośkami, no to był tutaj taki motyw, że właśnie półosie stare wyglądały okrutnie, nie?
No. Długo była walka. Tragicznie. No psuły efekt całości, nie?
I problem jest taki, że w serwisie półosie są, bo klient chciał kupić nawet nowe półosie, nowe z serwisu, nówki sztuki oryginał.
Tylko są niedostępne.
E, kurwa, jest dostępna, ale jedna strona z tego co...
Jedna tylko?
Tak, jedna strona jest dostępna, a druga nie jest dostępna. I widzę, że kupił gdzieś klient jakieś zamienniki, nie wiem, no w sumie jaka to firma, czy dobra, czy niedobra, ale jak znam klienta, to
A T D.
Pewnie to jest coś w miarę sensownego.
Tak, oprócz tego co...
I co? Wszystko zostało poskładane, widzę. Jeszcze są jakieś tam pierdoły, które, które trzeba będzie wymienić.
Tu mamy jeszcze te, jeszcze są do wymiany, też są w aucie, leżą wszystkie cztery.
Tak, nów, nówki sztuki.
No nowe, ale to będzie na sam koniec, przed, tuż przed oddaniem klientowi będą założone, bo nie wiem, czy jeszcze nie będziemy go podnosić. Coś, także...
A mają być dziewicze założone, jak będzie wyjeżdżało auto.
Tak. Dopiero na sam koniec będą założone, nie?
Eee, no jeszcze takie są pierdoły, gdzieś tutaj właśnie trzeba zamówić ten wąż tutaj taki, co jest w sumie nieładny, z opaskami.
Wąż do paliwa, obojmy, no i te cztery śruby, nie?
Tak, no i cztery śruby trzymające ten zbiornik tutaj paliwa.
Te cztery śruby. Tak. Ta i ta jeszcze to jest, nie?
Ta, tam też, no to tak psuje efekt w sumie, bo to tak było, że to zaczęło pochodzić, to wszystko po kolei dochodzić zaczęło.
No.
A to tutaj w sumie to też wymienimy, tam to też wymienimy i to zrobimy, i to, i to, i to.
Tak.
No i co?
I do osłon wszystkie śrubeczki nówki, no kurczę aż.
No. E, to auto w sumie wygląda praktycznie prawie, że jak nowe pod spodu, nie?
Każda śrubeczka jest nówka. Od spodu i tak, jak nowe. Od spodu no jak nowe, nie?
No tu to jest zajebisty efekt.
No teraz jeszcze zderzak jest w malowaniu. I mamy zderzaka. No i tu jest jeszcze jeden fajny problem, bo y, tutaj są wkręty, taka tak tulejka wkręcona i w nią się wkręca śrubkę.
No jest. No.
No niestety te się powykręcały, trzy sztuki się wykręciły.
Mhm.
Nie są dostępne w serwisie. Z całą podłogą, nie? Bagażnika. Na szczęście udało się załatwić.
Zaj...
Mamy cztery?
Mhm.
Cztery sztuki mamy te...
No, no nawet osiem mamy.
Aha, osiem mamy, to też lepiej.
Nawet osiem mamy.
Mamy osiem tych tulej, także będziemy składali. No i te, te, te blaszki też jeszcze będą wymieniane, bo też klient sobie życzy, żeby takie blaszki też powymieniać, żeby nie były pordzewiałe.
Wszystko nówka sztuka, czyli mamy auto od nowa jak nowe.
Są blaszki, tylko kwestia tego, no, tylko kwestia przykręcenia.
Kurwa, nawet ten tłumik zajebiście widzę odzyskał blask, naprawdę.
No, będzie zadowolony, nie?
Tak, na, tak jak był pordzewiały, to osłonki nowe. No kurwa, jak nówka to wygląda. Daj mi tutaj latarkę, tak przyświecę ładnie. Jeszcze zaraz kilka zdjęć porobimy, ale to jest... Każdy prawdziwy pasjonat motoryzacji, fan Zajawkowicz chciałby, żeby jego auto tak wyglądało od spodu.
Najlepiej, najlepiej tutaj Andrzej, diagnosta, nie? On patrzy, on mówi, tak zagląda, zagląda, mówi, co wy mu wahacze zmienialiście? Ja mówię, Andrzej, zajrzyj dokładnie pod spód. Jak zajrzał, to mówi, kurczę, takie auta to aż miło gościć na, na diagnostyce, nie?
Nie?
No, na, na przeglądzie to mówi aż miło po prostu, nie? Chodzisz i wszystko jest nowe. Tutaj co, co prawda my teraz robiliśmy tył, ale klient już wcześniej sobie robi, robił przód sam, nie?
Co w sumie... Mhm.
No, że z przodu jest tak samo robione, to są nowe zwrotnice, wahacze, wszystko, wszystko nowe, nie?
W sumie mamy temat zakończony tego auta, może jeszcze do niego wrócimy z, razem z klientem i z historią tego auta i nam opowie co, jak i dlaczego się zdecydował na taką odbudowę takiego auta w którymś odcinku, kiedyś tam.
Póki co to wszystko i życzymy ludziom, aby mieli tyle pieniążków, samozapału i chęci, aby doprowadzać auta właśnie do takiego stanu jak ten. Siemanko, do następnego.
I don't think you wanna.